Siemka wszystkim. Dzisiaj następna część z Robertem w terenie. Miejsce, które, w którym żeśmy już byli. Dzisiaj my się wrócili. Jest ciepło. Czerwiec. Goście. Robert jest tak samo. Bramagwarków. Tak zwano. Tutaj woda wypływa z całych tarnogórskich podziemi. Jedni mówią, że to już jest drama, to co widzicie, a dru drudzy, że dopiero tam dalej wpływa do dramy. I w tamtej części pokazywałem, jak pamiętacie, wchodziłem tutaj, pokazywałem chodnik, świeciłem latarką, a dzisiaj tylko tak przelotem, taka ciekawostka z terenu. Zawsze wracam w miejsca, w których już byłem. Wtedy to tak wyglądało, dzisiaj tak to wygląda. Wy nie, nie zabraniacie pokazywania swojego tego na YouTube, nie panowie, bo ja was tam łapnął, ale to Roberta też łapnął przez...
Co? Nie szkodzi.
No nie szkodzi, no.
Co, pokorzymy tata? Tam kaj było?
Pokorzymy, no, my pokorzymy. Ja no pokazuję, jak my byli wcześniej w poprzednich częściach, bo my tu już byli kiedyś.
Aha.
Oczywiście to jest cała seria z Robertem w terenie.
Ja.
Czekajcie, no ja jeszcze, aha, jeszcze przejdę tam wam pokazać z daleka. Tak to wygląda tutaj. No bo ja tak jak my wcześniej mówili, Robert, jedni mówią, że to już jest drama, tak, co płynie. A drudzy mówią, że to wpływo do dramy.
No. Nie, to już jest drama.
To już jest drama, no właśnie. Czyli co, drama wypływo z podziemi?
No.
Aha.
Drama tam ponoć kole Sebastiana wypływa, nie? Tu jest ta drama.
Patrzcie, jako czysta woda, zimna woda.
No je odpływ kopalni srebra.
Jesteśmy na Górnym Śląsku i patrzcie, jako czysta woda. Tak jakby z sowiogórskich potoków.
Tu jest
No.
A to jest nasz górnośląski potok.
Zrobili ino te ławki, nie?
Drama. Dalej można spotkać pstrągi.
To było wszystko zasypane. Było nic. To było wszystko przesypane. To było?
Patrzcie, popatrzcie trochę
Osunęło się, nie wiem, nikt o to nie dbał.
na ta woda. Idziemy tam dalej, się przejdziemy.
To na rowerach właśnie jeździli.
Naprawdę miejsce, w którym można usiąść. Ostatnio my byli w miesiącach typowo jesiennych, to był chyba, nie pamiętam, listopad, a dzisiaj mamy czerwiec, dziewiąty czerwiec dokładnie, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Patrzcie, jak się woda tu piętrzy. Tak to wygląda z daleka. Superowo, naprawdę. Kto ma blisko albo będzie przyjeżdżać, zapraszamy na Brama Gwarków. My są, Robert, w jakiej miejscowości dokładnie?
Yy,
To jest Zaryszów?
no, to jest Laryszów, no.
No.
Laryszów, Stare Tarnowice w zasadzie, na granicy.
No. Piesek się przyszedł ochłodzić. Także zapraszamy. Zresztą łatwo znaleźć. Wygooglujecie, poprowadzi was nawigacja. My idziemy dalej pokazać następną ciekawą rzecz i do następnej części z Robertem w terenie. Piesek się tu upają zimną wodą.
Normalnie
Jak piesek? Elegancko, co? Woda osiem stopni.
że wieczuje,
dziesięć.
Aha.
kiedyś oni chcieli w ogóle taki ponton zrobić, nie? I tam daleko wjechać, ale jakoś do końca tego nie doszło.
No. To był taki projekt, że chcieli zrobić spływ kajakowy. Mhm. Turystami, nie?
To nie zrobili.
Bo te wszystkie mosty są za niskie.
Wyjdziesz tędy. Chyba nie wyjdziesz.
Chyba nie wyjdziesz.
No i oni chcieli wszystko przebudować, nie?
Dobra.
Mosty na to.
Rzut kamery i my lecimy dalej.
To idzie aż tam do Parku Repeckiego.
Trzymajcie się zdrowo. Do następnego.
Tam jest normalnie no
Siemka.
To
nie
jak się nazywa? Sylwester i i jakiejś babki jeszcze, chyba to Sylwester i Ewy. Ewa, Ewa, Ewa i Sylwester.
No, Ewa i Sylwester.
A zanim to chyba jeszcze inaczej nazywał, nie? Albo?
To nie jest
To już nie jeszcze, tamte babki, to tam nazywało inaczej.